Nowe usterki.
Za dużo k***a uciąłem.
Dobra, czas start.
Nowe wyzwania. Fachowcy wchodzą do akcji.
Już ten parkiet to nam zajedzie teraz.
A ile pan za to wziął?
5 stówek. Usterka. Nowy sezon. Od środy 3 września o 21:05 w TTV.
Kupiłeś pół tukana?
Zapłaciłem za pół, a następnego dnia dopłaciłem resztę.
Mogliśmy zwiększyć ci limit.
Traktuję to jako ostateczność.
A teraz dla twojego dziecka kieszonkowy od ING. A ty patrz, jak sobie radzi. ING, asystent rodzica i dziecka.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli. Zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem 24-karatowego złota. Ultra Blanc Gold.
Trudności z wypróżnianiem? Kolon C to unikalne połączenie wysokiej zawartości błonnika i bakterii kwasu mlekowego z technologią Lab2 Pro, która uwalnia je dopiero w jelitach. Kolon C ułatwia wypróżnianie, nie podrażniając jelit. Także dla dzieci powyżej 6 roku życia.
Top Model Icons. Oglądaj tylko w playerze.
Jeszcze nie śpisz?
Jutro egzamin. Przerabiam żylaki.
O, ja mam ten problem. Co powinnam brać?
Najlepiej Rostil Max. Rostil Max zawiera maksymalną dawkę substancji zwalczających obie przyczyny żylaków i ciężkich nóg. Przeciwdziała zakrzepom oraz uelastycznia żyły.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rostil Max zdał egzamin.
Ja też.
Rostil Max. Żylaki znikają raz, dwa.
W teorii masz czas na skorzystanie z wielkiej wyprzedaży w Castoramie, a w praktyce lepiej się pospieszyć. Nie czekaj i pędź do Castoramy, gdzie czekają na Ciebie setki produktów w super cenach. Nawet 80% taniej. Castorama. Razem najlepiej.
Nowy sezon. Hotel Paradise. Od poniedziałku do czwartku o 20 w siódemce.
To jest Ola. Ola przyniosła do domu wszy, ale mama nie panikuje. Kupiła szampon Sora Forte, jedyny lek przeciwwszawiczy w tak wygodnej postaci. Nakłada odpowiednią ilość i myje jak zwykłym szamponem. Spłukuje po 10 minutach i wyczesuje włosy. Proste, prawda?
I jak, Olu?
Super!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
Co tarczyca robi dla ciebie?
Dba o kondycję włosów i skóry.
Pomaga utrzymać prawidłową wagę.
Zapobiega zmęczeniu.
I w ogóle wspomaga gospodarkę hormonalną.
A co ty robisz dla tarczycy?
Stosuję Endokrinol.
Tabletki Endokrinol zawierają składniki wspierające prawidłowe działanie tarczycy, w tym oczywiście odpowiednią dawkę jodu.
Tarczyca dba o mnie, a Endokrinol dba o tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Europejska stolica.
Je m'appelle Julia, j'ai 24 ans i mieszkam w Paryżu we Francji. Pierw skończyłam studia w Paryżu, które mój tatuś zapłacił. Może mu kiedyś Ferrari kupię.
Córuniu, koniec bajki. Teraz się zaczyna praca.
I polska wieś.
Droga Elu, czas na twoją przygodę życia. Zapraszam cię do Paryża. Powinna sobie poradzić.
Pierwsze loty i pierwsze gumiaki.
Wprowadzamy z zagrody kozę, a później konia.
Gówno weszłam.
Uciekać czy zostać? Damy i wieśniaczki.pl. Nowy sezon. W piątek o 22 w TTV. Wraca show, który kochają miliony.
Szukamy tych, którzy potrzebują kasy.
Brawa dla Michaliny!
Mega nagrody.
Coś luksusowego.
Samochody, wycieczki.
A może...
Ząg! Kuchni.
Co wybierasz?
Idę na całość.
To napięcie.
No.
Nowy program Idź na całość. Od niedzieli 7 września o 16:05 w TTV.
To i dała dla mene tak lichuju dolu.
Na Podlasiu rządzi kobieca energia.
Trzeba iść na całego. Ogólnie wszystko potrafię, tak naprawdę.
Czarny bez odgania nieszczęście, odgania demony.
My swojskie baby to nie boimy się takich rzeczy.
W ulu rządzi królowa matka.
To jak w domu. Może jakiegoś chłopa trzeba zawołać.
Jozio, Kazio, Micio, Wicio. Przystojniaki. Przystojniaki, tak.
Wyślij buziaczka.
Dobra. Jego masz z tymi kobietami.
Kraina mlekiem miodem płynącą.
Mi się chce żyć dosłownie.
Żony Podlasia. Nowy sezon. Od niedzieli 14 września o 22 w TTV.
Kupiłaś pół tukana?
Zapłaciłem za pół, a następnego dnia dopłaciłem resztę.
Mogliśmy zwiększyć ci limit.
Traktuję to jako ostateczność.
A teraz dla twojego dziecka kieszonkowy od ING. A ty patrz, jak sobie radzi. ING, asystent rodzica i dziecka.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli. Zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem 24-karatowego złota. Ultra Blanc Gold.
W teorii masz czas na skorzystanie z wielkiej wyprzedaży w Castoramie, a w praktyce lepiej się pospieszyć. Nie czekaj i pędź do Castoramy, gdzie czekają na Ciebie setki produktów w super cenach. Nawet 80% taniej. Castorama. Razem najlepiej.
To jest Ola. Ola przyniosła do domu wszy, ale mama nie panikuje. Kupiła szampon Sora Forte, jedyny lek przeciw wszawiczy w tak wygodnej postaci. Nakłada odpowiednią ilość i myje jak zwykłym szamponem. Spłukuje po 10 minutach i wyczesuje włosy. Proste, prawda?
Mhm.
I jak, Olu?
Super!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sora Forte, ekspresowy lek na wszawicę.
Co tarczyca robi dla ciebie?
Dba o kondycję włosów i skóry.
Pomaga utrzymać prawidłową wagę.
Zapobiega zmęczeniu.
I w ogóle wspomaga gospodarkę hormonalną.
A co ty robisz dla tarczycy?
Stosuję Endokrinol.
Tabletki Endokrinol zawierają składniki wspierające prawidłowe działanie tarczycy, w tym oczywiście odpowiednią dawkę jodu.
Tarczyca dba o mnie, a Endokrinol dba o tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
38-letnia Renata Mazur jest oskarżona o zabójstwo matki.